Cześć, cztery węzły. Dzisiaj silnowiatrowe warunki na jeziorze Nidzkim. Wieje, wieje naprawdę przyzwoicie, jest pięć sześć, momentami jest trochę mocniej. Jedziemy na łódce Maxus dwadzieścia sześć. Na samym foku, kursem ostrym, mamy bajdewind lewego halsu. Eee, I patrzcie, jak pracuje fok. Otóż dół jest mocno napięty, góra, góra jest mocno otwarta tak naprawdę. Tylny lig trzepie się. Nie pracuje, dół jest przebrany. Gdybyśmy teraz przesunęli wózek foka, który jest za bardzo do tyłu, napręża dolny lig, a nie napręża tylnego, sytuacja by się zdecydowanie poprawiła. Fok nie pracowałby tak głupio i byłby, byłby lepiej ustawiony. Maciek, poluzuj. Dobra. Opa. Spróbuję teraz przestawić. Hop. Fok do przodu. Dobra, możesz wybrać. Proszę bardzo, przesunęliśmy wózek szotów foka do przodu. Sytuacja się bardzo mocno zmieniła. Chyba nawet o oczko do przodu za bardzo przesunąłem. Jak Maciek oceniasz, dół jest zbyt teraz brzuchaty. Coś około dobrego. W każdym razie tylny lig e, pracuje już o wiele lepiej, żagiel pracuje o wiele lepiej. Góra żagla zaczęła nam pracować zamiast trzepać. Także polecamy, polecamy spojrzeć, jak macie ustawione wózki szotów foka. E, to jest patent, który jest stosowany już na większości łódek w tym momencie, czy śródlądowych, czy morskich. Zwracajcie uwagę, jak pływacie, jeśli chodzi o to ustawienie.